Nie może drzewo dobre złych owoców rodzić, ani też drzewo złe dobrych owoców rodzić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, <clears throat> katolik w dobie internetu jest szczególnie narażony, każdy człowiek jest szczególnie narażony na bardzo poważne pokusy, ale dla katolika jest to szczególnie niebezpieczne, ponieważ misja i wezwanie, jakie zostało mu pokazane, ukazane przez Pana Boga, który jest prawdą, jest misją trudną, dlatego że człowiek musi wyjść z pewnego fałszu, z pewnego zafałszowania, wyzwolić się z działania ojca kłamstwa, ażeby żyć w prawdzie. Natomiast tu się pojawia dla każdego człowieka pokusa, ażeby wejść w wirtualną rzeczywistość i kreować tam fałszywy wizerunek siebie, a zarazem uwierzyć w ten fałszywy wizerunek siebie. I stąd też człowiek, zanurzając się w tą wirtualną rzeczywistość, nieraz sam już nie jest w stanie odróżnić, co jest prawdą, a co jest szpanem, co jest pewnego rodzaju autopromocją, a co jest prawdziwym moim ego. I rzeczywiście dając się ponieść naszej fantazji i naszej potrzebie pokazania się, nieraz dochodzimy do absurdalnych sytuacji. Zobaczcie, jak działają wszelkie portale społecznościowe. Cała sztuka polega na tym, żeby wypromować siebie, żeby siebie pokazać, żeby przyciągnąć uwagę. I rzeczywiście, znając pewnego rodzaju jakieś techniki, możliwości, można naprawdę stworzyć wizerunek siebie, który będzie atrakcyjny dla innych. Ludzie będą wchodzili, będą oglądali, będą lajkowali, podziwiali, ba, będą naśladowali. Iluż pojawia się wszelkiego rodzaju nauczycieli życia, którzy pouczają nas, jak poprawić nasze życie, pokazują nam, jak mamy postępować, działać i tak dalej. Wszystko to dla wielu osób jest bardzo ciekawe, atrakcyjne. Śledzą poszczególne jakieś odcinki, poszczególne filmiki, wskazówki, komentują, lajkują, udostępniają i tak dalej. Drodzy wierni, a iluż rzeczywiście na swoich różnych kontach próbuje wygenerować jakiś idealny obraz samego siebie, dobierając odpowiednio zdjęcia, pokazując odpowiednio swoje zainteresowania, swoje możliwości, tak ażeby inni mieli właśnie takie wrażenie, że mają do czynienia z kimś wyjątkowym, z kimś, który jest godzien tego, ażeby poświęcić czas na jego profil, ażeby go obserwować, ażeby go podziwiać.
I drodzy wierni, również w tej dziedzinie religijnej tutaj znowuż pojawia się ta sama pokusa. Katolik nie jest pozbawiony tej pokusy. Jedni będą oczywiście uderzali, dajmy na to w urodę, inni będą w modę, inni w jakiś tam styl życia. Katolik będzie mógł siebie promować właśnie w taki sposób, ażeby pokazać innym, jakim to ja jestem rzeczywiście ortodoksyjnym, głęboko wierzącym, przekonanym katolikiem. I to, drodzy wierni, tak naprawdę rzeczywiście dla każdego jest ogromną pułapką i w większości, w zdecydowanej większości wypadków jest wielkim niebezpieczeństwem. Nie ma z tego praktycznie chyba żadnego pożytku, a wiele szkód, ponieważ nieraz jest tak, że człowiek naprawdę uwierzy w tą autoreklamę, sam siebie zacznie zwodzić, myśląc, że jego profil internetowy, jego wypowiedzi, jego jakieś tam powiedzmy aktywności, nie tylko w internecie, ale tak w ogóle pod publikę, już świadczą o tym, że jest naprawdę dobrym katolikiem. A może się okazać, że to są tylko słowa. Nasz Pan Jezus mówi, że nie przez słowa się zbawiamy, że będzie wielu mówiło Panie, Panie, ba nawet niektórzy będą dokonywali cudów, wypędzali demony i tak dalej, a to wcale nie znaczy, że będą zbawieni. Pan Jezus ostatecznie powie, nie znam was. I to jest właśnie ta weryfikacja. Tu jest ten bardzo poważny moment, kiedy wychodzi na jaw prawda. I ta prawda przemawia do człowieka i mówi, ja cię nie znam. Możesz siebie rzeczywiście promować, możesz siebie przedstawiać jako nie wiadomo kogo, ale ja cię nie znam. Odejdź ode mnie, bo jesteś człowiekiem zafałszowanym. Jesteś człowiekiem, który jest niewiarygodny, człowiekiem, który działa pod publikę. Dlatego też, drodzy wierni, Pan nasz Jezus Chrystus nieraz się domaga w Ewangeliach owoców od człowieka. I to jest tak na dobrą sprawę ten wymierny wskaźnik tego, na ile żyję prawdą i na ile do tej prawdy się przybliżam. I naprawdę owocem nie jest to, że ja, powiedzmy, nie wiem, w internecie, czy w gronie znajomych, czy gdziekolwiek indziej powiem, że Bergoglio jest heretykiem i nie jest papieżem. I jeszcze jak go tam zbluzgam różnymi niecenzuralnymi słowami, to wtedy już po prostu jestem tu prawdziwym katolikiem. To nic nie znaczy. To jest wręcz coś odwrotnego. To pokazuje, że daleko ci do katolicyzmu, ale bardzo daleko.
Te owoce to jest wewnętrzna przemiana. Pan Jezus w swoim czasie rzeczywiście przeklął drzewo, które nie zaowocowało, nie znalazł na nim żadnego owocu. Więc to nie jest tak, że jak się ma dużo liści, które szeleszczą i które robią taki szum i wydaje się, że to jest piękne, zdrowe drzewo, że to wystarczy. Kiedy Pan Jezus przeklął tą figę, która nie miała owoców, natychmiast uschła. I rzeczywiście Pan Jezus będzie się przyglądał każdemu z nas i będzie chciał zobaczyć prawdziwe owoce. Nie to, co my jakby wyprodukujemy i będziemy pod publikę próbowali pokazać. Nie coraz bardziej radykalne wypowiedzi, nie coraz bardziej jakieś tam, powiedzmy, radykalne ataki personalne na tego czy tamtego, tylko realnie moją przemianę wewnętrzną. Zdarza się nieraz też przecież w naszych rodzinach, że one są w jakiś sposób rozbite, że część osób przychodzi do tradycji, przychodzi do kościołów, kaplic bractwa, a część osób dalej chodzi na Novus Ordo albo jest niewierząca. I jest to oczywiście dramat rodziny i jest to też dramat tych katolików, którzy chcieliby, ażeby cała rodzina zjednoczona przychodziła do tego samego miejsca, ażeby w sposób ortodoksyjny Panu Bogu oddawała kult, a zarazem, żeby czerpała łaski. I nieraz jest tak, że działania tych osób powodują właśnie skutki totalnie odwrotne od tych zamierzonych. Dlaczego? Dlatego, że działają nie w ten sposób, znaczy wydają owoce, mimo że chodzą i jakby są zasadzeni w dobrej glebie, tej glebie, na której wyrosło tylu świętych w ciągu całej historii Kościoła, a tutaj jest jakby totalna dziczka, która wydaje cierpkie owoce, które nie tyle, że nie pociągają, ale wręcz odpychają, ponieważ próbuje się właśnie zaczynać od różnego rodzaju personalnych wycieczek, ataków, wyzywania kogoś, od heretyka, od jakiegoś, powiedzmy, nie wiadomo kogo i tak dalej. Po prostu najzwyczajniej na świecie od głupich. I ci ludzie, widząc właśnie ten cały jad, który wypływa, Z ust takiego tradycyjnego katolika, plus widząc też jego osobiste słabości i błędy, upadki, któż ich nie ma, sumują to wszystko i mówią, że to jest jakaś bardzo niebezpieczna sekta, która powoduje właśnie tego typu zachowania. I jaki jest tego owoc? Czy przez takie bluzganie, takie używanie takich różnego rodzaju epitetów, atakowanie innych, doprowadziliśmy kogoś do nawrócenia? Czy ktoś rzeczywiście powiedział, tam jest prawda, tam jest łaska, tam jest Bóg, chcę tam pójść? Czy słyszeliście od bliskich swoich takie słowa, po tym jak ich tam, powiedzmy, przemaglowaliście i przewałkowaliście w taki sposób? Czy czasem właśnie nie słyszeliście czegoś odwrotnego, że znalazłeś się w jakiejś bardzo niebezpiecznej sekcie, która cię odmieniła, ale nie na dobre, tylko na złe? Stąd też, drodzy wierni, i co z tego, że mogę powiedzieć, jestem tradycyjnym katolikiem? I co z tego, że mogę powiedzieć, że jeżdżę codziennie, czy tam powiedzmy co niedzielę na mszę świętą, tradycyjną, że nie chodzę na Novus Ordo. Ale zadaj sobie pytanie, czy wydajesz owoce, które Pan Bóg zweryfikuje. Bo ludzie mogą rzeczywiście nawet uwierzyć w naszą autoreklamę. Bo przecież nawet najbardziej szaleni, że tak powiem, patostreamerzy, również katolicy, mają jakieś tam grono obserwatorów i cieszą się, że ksiądz taki czy taki gdzieś tam bluznął w taki sposób. O, to jest ortodoksyjny, dobry ksiądz, obrońca wiary i tak dalej, bo tam po prostu użył takiego epitetu i takim mocnym słowem coś tam określił. Ale Pan Bóg będzie weryfikował. No, Pana Boga się nie da oszukać, Panu Bogu nie da się w taki sposób zapakować swoje cierpkie owoce, żeby On myślał, że rzeczywiście to są te pożądane przez Niego owoce. Nie. Jedynie Jego nigdy się nie da oszukać. Dlatego też, drodzy wierni, zawsze zadawajmy sobie to pytanie, a jaki jest postęp mój wewnętrzny? W jaki sposób przekłada się moja religijność na moje osobiste uświęcenie? To jest niesamowicie ważne. Chcesz nawrócić swoją rodzinę? Pociągnij ją dobrym przykładem. Niech cię zobaczą, jak się zmieniasz. Niech zobaczą w tobie działanie Ducha Świętego i wtedy się zastanowią, co się stało. Był taki i taki, zaczął jeździć tam i się zmienił.
Poprawił się, jest innym człowiekiem, zachowuje się inaczej. Coś tam musi być specjalnego, że tak to owocuje. I nie trzeba się wykłócać, nie trzeba nikogo wyzywać, nie trzeba nikomu wytykać jego herezji i już sam dobry przykład będzie pociągający. Ale jak to zrobić? No właśnie wyjść z tego obszaru autopromocji i autoreklamy, który będzie, ten obszar autopromocji i autoreklamy działa zarówno wobec otoczenia, ale też i wobec mnie samego. Niektórzy są tacy ludzie, którzy jakby z natury będąc leniwymi, nic ich tam nie obchodzi, żeby siebie promować. Najlepiej, żeby się schować, żeby nikt mnie nie widział, nikt się mną nie interesował i nikt mnie nie zaczepiał, niczego ode mnie nie chciał. Więc oczywiście oni się nie będą gdzieś tam promowali, ani w świecie wirtualnym, ani też w takim życiu towarzyskim, tylko gdzieś tam się będą wycofywali, żeby było tylko wygodniej i lekko. Ale tworzą w swojej głowie pewien właśnie obraz, że przecież jest super, że przecież jest w porządku, że niewiele trzeba robić albo nie ma co się specjalnie śpieszyć. Tym ludziom należy jasno pokazać, czy albo inaczej, sami muszą dążyć do tego, żeby w prawdzie spojrzeć na siebie. Czy czasem nie zaniedbuję czegoś, co jest konieczne, istotne na ten moment. Że to nie jest sprawa błaha, tylko w końcu muszę się za to zabrać. Bo to Panu Bogu się nie podoba. Bo to robi właśnie, to Pana Boga obraża. Bo to powoduje, że jestem człowiekiem jakby niespójnym i nazwijmy to tak, w pewien sposób dwulicowym. I to jest ta pierwsza sprawa. A druga to wyłączyć w sobie tą tendencję do tego, żeby ciągle myśleć, co ludzie o mnie powiedzą i pomyślą. Informacja, którą otrzymujemy od ludzi, nieraz jest konieczna i potrzebna dla nas, ponieważ ludzie potrafią nam powiedzieć prawdę i w porządku. Ale miejmy zawsze tą świadomość, że przez to, że ludzie mnie chwalą, nie staję się lepszym i przez to, że mnie ganią, nie staję się gorszym.
Czasami te opinie mogą rzeczywiście w jakiś sposób odzwierciedlać rzeczywistość, ale w niektórych wypadkach nie. Jest tylko istotne, na ile Pan Bóg podziela te opinie, które do mnie docierają. Więc nie tyle wsłuchuj się w to, co ludzie o mnie mówią, bo jak rzeczywiście nie słyszę słów krytyki i wszyscy mnie chwalą, to mogę powiedzieć, no to w sumie jest bardzo dobrze ze mną, a może wcale nie jest. Albo popadam w jakąś tam, powiedzmy, melancholię, bo słyszę ciągle słowa krytyki, a będą one na przykład wynikały z zazdrości, z jakiejś złośliwości, a nie po prostu oddawały obiektywnie rzeczywistość. Stąd też, drodzy wierni, każdy z nas ostatecznie będzie zweryfikowany pod kątem owoców, które wydaje. I dlatego też Najświętsza Maria Panna jest dla nas takim najpiękniejszym przykładem, jak mamy owocować. Jeżeli na nią spojrzymy, to zobaczymy, że u niej tak naprawdę nie ma żadnych deklaracji. Nie ma takiego gadania w znaczeniu Panie, Panie. Jeżeli coś deklaruje, deklaruje szczerze Bogu, ale nie po to, żeby ludzie to widzieli, czyli fiat voluntas tua, to jest jej deklaracja. Ale ta deklaracja staje się naprawdę cenna przez to, że ona w cichości swojego życia czyni tą deklarację konstytucją swojego życia. I rzeczywiście żyje tak, jak powiedziała. My w każdym Ojcze Nasz, który odmawiamy, powtarzamy te słowa. Bądź wola Twoja. Ale czy życiem swoim to potwierdzamy? To jest pewna deklaracja, którą składamy Panu Bogu, ale czy w codzienności rzeczywiście tak czynimy? Najświętsza Maria Panna była dla otoczenia praktycznie nieznana. Była totalnie ukryta, a jest najświętsza, przenajświętsza, ponad wszystkie istoty stworzone. Jej świętość wydała najpiękniejsze owoce. Natomiast my, na ile my jesteśmy, możemy powiedzieć, że w tym naszym życiu bardziej lub mniej ukrytym wydajemy jakieś owoce, że jak nikt tego nie widzi, jak nikt mnie nie pochwali, jak nikt mnie nie doceni, to po co się starać? Czy czasem nie ma takiej mentalności w nas? Że dla człowieka jeszcze, dla jego pochwały, dla docenienia jestem w stanie coś zrobić. Ale jeżeli Nikt tego nie widzi, nikt nie widzi małej mojej wierności ukrytej, znanej tylko Panu Bogu, to po co się mam starać i podejmować te wysiłki, które czasami tak wiele ode mnie wymagają i tyle mnie kosztują. Stąd też, drodzy wierni, mimo że są wakacje i chciałoby się tak w sobie wszystko odpuścić, pamiętajmy, że Pan Bóg w każdej sytuacji pragnie tych autentycznych owoców naszego życia. Dlatego też ani wakacje, ani jakiekolwiek inne okoliczności nie zwalniają nas od tego, ażebyśmy się troszczyli o to, by nie tyle w deklaracjach, nie tyle w gestach zewnętrznych, co w życiu naszym wydawać prawdziwe owoce, ażeby Pan Bóg, który spojrzy na życie nasze, nas pobłogosławił, a nie nas przeklął, ażeby przyciągnął nas do siebie i wprowadził nas do Królestwa Niebieskiego, a nie powiedział nam: idźcie precz ode mnie w ogień wieczny, przeklęci, ponieważ nie wydaliście tych owoców, których od was oczekiwałem. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.